Yo, siemano widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale Zzzajcuu. Widzieliście właśnie, do czego weszłem. Zrobić tą jedną rzecz, czyli ulepszyć tą umiejętność <clears throat> i ją przetestować. O tak. Jak w tamtym odcinku <clears throat> ten, jak w tamtym odcinku graliśmy moimi wszystkimi ulubionymi postaciami, a moją... I w sumie to ja właśnie wam pokażę. Moja pierwsza ulubiona postać to Roni, level siódmy. Moja druga ulubiona postać Dynamo Lad, level piąty. I Mad Clown, level czwarty, moja trzecia ulubiona postać. Więc teraz je zobaczycie w, w spowolnionym tempie. Dobra, więc to były moje wszystkie ulubione postacie, właśnie te trzy. I wczoraj właśnie nimi graliśmy, bo z tego był odcinek. No ale co, ja was już nie będę zanudzał. No i co? Ej, fajna czapka, bo, to, bo w tamtym odcinku miałem tylko tom i tom, a teraz jeszcze dostałem taką. Ej, i taką kowbojską. Jaka ładna, ta jaka ładna. Dobra, ej, ta kowbojska mega ładna. Ta kowbojska mi się podoba. Podoba, podoba, podoba. Podoba, podoba. <clears throat> Dobra, więc zakładamy oczywiście tą. Equip. <clears throat> Okulary mam. Mam legendarne okulary. I mam jeszcze takie. Ale ładne są te okulary. Patrzcie, mam takie okulary, takie, a w tamtym odcineczku miałem tylko te. I ogon. Mam legendarny ogon. Patrzcie, mam taki disco ogon. Ej, mam jeszcze taki ładny kraba. O Jezus, ej, ładny jest ten kraba. <clears throat> Dobra, to sobie może dostosujmy. Dostosujmy może sobie je do niego, bo to jest moja naj, chyba najbardziej ulubiona postać. To, ten i ten to są też moje wszystkie ulubione postacie, ale jego lubię najbardziej. <clears throat> Więc dobra. Tutaj myślę, że dalej zostawię to czerwone. Korek dam ten, bo ten jest no ładniejszy z drugiej strony. Czapkę dam tą. O tak, bo ta czapka jest dużo, dużo ładniejsza. Co dalej, co dalej, co dalej? Okulary. Te disco, bo to ładnie wygląda. Aj, kurde, buta nie zmieniłem. Ogon też ten disco legendarny.
Dobra, i ten korek, bo go nie zmieniłem. Equip. <clears throat> No i to, no i takim, yy, takim duo z tymi okularami to mogę grać. To mogę grać. A da się bez rękawków w ogóle grać? Da się bez tych rękawków? Equip? Nie, nie można. Nie, no to z czerwonymi najlepiej wygląda. No to zostawiam go tak, dobra. Tu mam wszystko ok, tu mam wszystko ok, więc dobra, zagrajmy sobie tą rundę. Dobra, damy sobie to. I wczytuję nam rundę, dobra, wczytuję. No, podoba mi się ten zestaw, podoba, podoba. W sumie mogłem dać kapelusz czarnoksiężnika, no ale okej. Uuu, też chłop ma to ładne. Nie powiem, nie powiem, ale mój mi się bardziej chyba podoba. Dobra. Oczywiście sobie zagramy i już właśnie strzy... Uj. Oj, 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 oj. Ej, widzieliście jaki był lag? Ale lagi. Ale lagi. Ale lagi. Nie wiem, co się dzieje, ale strzeliłem. Damy sobie umiejętność, że jest mniejsza bramka. Strzela. Co robi ta umiejętność? Ta druga. Super boost. To nie działa! Ta umiejętność nie działa, a ja przegrywam, dobra. Strzeliłem. Strzeliłem. I strzeliłem, dobra, dobra. Mam strasznie, strasznie dużo pingu. Dobra, dobra, dobra. Obronione. I może strzelę? Nie, ale może to dobiję? Tak, jest dobite, dobite, dobite. Dobra, ping mi, ping mi zniknął. I teraz do góry. I jest piękny gol, dobra, dobra, dobra. Dobra, tutaj sobie podprowadzę i bum. Strzelone, strzelone, strzelone. I bum, bum. Co się stało? Co się dzieje? Co, mam takie lagi? Ej, nie, proszę was, nie, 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 nie wywalajcie mnie z meczu, nie wywalajcie mnie z meczu. Przecież tak dużo wygrywam. Nie.
Jest! Nie wywalił mnie z meczu. Mecz został jedynie zatrzymany. Jest! Uff. Muszę to chociaż wygrać! I może pobijemy mój rekord? Bo moim rekordem, ostatnio mój rekord ustanowiliśmy w tamtym odcinku. Ej, bo on to jeszcze wygra za chwilę. To był dziesięć goli, może, może? Nie! Bo właśnie w, w tamtym odcinku też ustanowiliśmy mój nowy rekord, czyli dziesięć goli. Tak, a ten, w tym odcinku sobie po prostu będziemy grali. Nie, to jest ta długa reklama. Ej, dobra. Możemy sobie pooglądać szybko te reklamy, te reklamy, te reklamy, te reklamy. Dobra. I co? Co mam wam jeszcze do powiedzenia? <clears throat> A, zapomniałem. Napiszcie w komentarzu, jak wam się spodobała ta moja tamta piosenka, ta najnowsza moja piosenka. Bo według mnie jest okej, no. Taka, wiecie, bardziej w niej was przepraszam. To nie wiem, co to w ogóle robi. Nie, nie mam pojęcia, co to robi. <clears throat> Więc dobra. Mam jeszcze takie. Nie wiem, no zostawimy to. Mm, też nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Dobra. To może sobie teraz zagramy nim. Ja najczęściej gram nim, nim i nim, bo to są po prostu moje ulubione postacie. Też w tamtym odcinku wam je pokazywałem. To jest ok. Korki, korki, korki. Nie no dobra, zmieniłbym na, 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 na takiego. Weźmiemy o takie oksy, bo one bardziej pasują i to. Nieco on nie ma energii? Dobra, to cię już mordoładujemy. On mi się akurat podoba, bardzo ładna sobie postać zrobiłem. I myślę, że w każdym odcinku będziemy grali moimi trzema ulubionymi postaciami, dopóki nie zdobędę jakiejś, no takiej ładniejszej. Po prostu też w tamtym odcinku graliśmy moimi trzema ulubionymi postaciami. Teraz też będziemy nimi grali. W ogóle w każdym meczu będziemy chyba nimi grali. Oj. Zapomniałem się trochę, bo myślałem, że to on. Dobra. Dobra. Bum, bum. On tu tak mi zagra. To ja teraz sobie zagram tak. Tak. I on mi to da. I ja to sobie, sobie strzelam. Bum. Bum. Ajajaj. Dobra. Mmm. Ciekawy, ciekawy się ten meczyk zapowiada.
Czyżby to była moja pierwsza przegrana na odcinku? No nie wiem, chociaż mam jeszcze bardzo dużo czasu na nadrobienie tego. Dobra. Oj, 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 oj. Oj. Jest, dobra. trzy do pięciu dla niego. Dobra. Dobra. Bum. Jest. Ja mam cztery, on ma pięć. Jest pięć, jest pięć do czterech dla, dla niego. Ale może będzie? Może? Ale może? Jednak? Jednak wpadnie? Jemu to wpadło! I wy sobie ze mnie jajo robicie. Dobra. Dobra. Nie mogę to, nie mogę. No i to przegrałem! Mój pierwszy mecz przegrany. No już raczej. Jeszcze mu to strzeliłem z pięć do siedmiu, wy to rozumiecie? Jeszcze to obroniłem, no. Jeszcze bym to strzelił! Szczerze, jakby było jeszcze, nie wiem, piętnaście sekund, to bym to wygrał. Ten to wygrał, ale... No, pierwszego gola, no to sobie trochę zepsułem. Co to jest za gra? Oj. Dobra, nie rozumiem tego. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, jest kolejny level w karnecie. Dobra, my się tutaj wrócimy. Co to jest? O co im chodzi? O Polska. No nie, nie wiem, co wybrałem w sumie. Wybrałem sobie byle co. Czy tam jest Ronaldo? Dobra, dobra, do... Dobra, do ulepszenia tu nic nie mam, tu nic nie mam. Tego ja to mogę ulepszyć, a jego? Jego na level szósty będzie inaczej wyglądał. No, bo patrzcie. Mogę wam coś pokazać. I pokażę to tylko na moich tych trzech ulubionych postaciach. Tak mi się po prostu najbardziej opłaca. I mogę go ulepszyć jeszcze wyżej? Mogę, mogę go ulepszyć na maksymalny level? Nie, bo... Nie! Mam go na maksymalnym levelu?
Co, co się stało? Level siódmy? Nie, on ma level szósty, widzicie? On ma level siódmy. Patrzcie. On kiedyś wyglądał tak, na levelu pierwszym, ale od levelu szóstego on wygląda tak. Więc teraz go widzicie. I on wcześniej wyglądał tak, a teraz wygląda tak. Nie, no tamten chyba był ładniejszy, no ale cóż. Teraz mam takiego, dobra, coś mu się tutaj odblokowało. Jeszcze, wię- jeszcze większa ta supermoc. Czekajcie, mogę go jeszcze bardziej zupgrade'ować? Mogę go jeszcze raz zupgrade'ować? Będzie miał level siódmy? On będzie miał... Nie, dalej nie... Dalej nie ma levelu siódmego? To jeszcze raz! Musisz mieć ten level siódmy. Dalej. No to cię dalej ulepszam. Ty masz mieć ten level siódmy. Dalej go... Ja go mogę jeszcze ulepszyć? No mogę. Ej, bo mi się za chwilę te boosty skończą. Ej, no kiedy jest ten level siódmy? Patrzcie, ile już go ulepszam. Ej, yo. Ej, co ja mam zrobić, żeby go ulepszyć na level siódmy, jak mam go na levelu szóstym? Co? Ej, widzowie, powiecie mi? Gdyby nie wiem, ja go tak ciągle ulepszam. Może ja muszę coś dla niego zrobić. Chcę coś takiego kupić? No, chyba nie. No dobra, nie wiem, no. Lecę z nim dalej. Ej, może, może ja tutaj zresetuję to i znowu do niego wejdę. No nie. Dalej on ma level szósty! Co ja mam dla niego zrobić? Ej, co ja mam dla niego zrobić, widzowie? Bo ja go ciągle ulepszam. Mi się skończy, mi się, mi się w końcu skończą ulepszacze. Ja go nie mam jak ulepszać. Ja nie będę miał jak ulepszać. Ej, no jak ja mam go ulepszyć? Ja go mogę ulepszyć na level siódmy, czy maksymalny u niego jest level szósty? Bo ja nie wiem, upgrade, co? Ej, no go ja już ulepszyłem tyle razy. Co ja mam zrobić? Ej, co ja mam teraz zrobić dla niego? Tutaj coś? Ej, nie, no nie wiem. Ej, dosłownie nie wiem. Co ja mam go dalej ulepszać? Ej, ja nie wiem. Ja nie wiem. Przecież on ma już mega duży level. Co ja mam zrobić? Ej, widzowie, co ja mam dla niego zrobić? Bo on dalej nie, nie ma levelu siódmego. Ej, co ja mam zrobić? I Dalej nie mam. Ej, nie wiem, dobra, ulepszamy go dalej, bo ja dalej go nie mam. Ej. Jest? Jest czy nie jest? No dalej nie! Ej, dobra, bo mi się, nie wiem, czy mi się to opłaca. Ej, nie, no, no. Ej, nie mam pojęcia. Ej, dobra, ulepszamy go ostatni raz. Proszę, no! Bo, nie. Jest! Na ostatnim! Jest! Patrzcie! Patrzcie na to! Patrzcie! Mam jego na levelu siódmym i jego na levelu siódmym. Jedynie mi brakuje ciebie. Jedynie mi brakuje ciebie, klaunie. Patrzcie, bo on wyglądał tak, teraz wygląda tak, bo ma level siódmy. On też ma już level siódmy, bo go wymaksowałem. Kiedyś wyglądał tak, teraz wygląda tak. A ten clown, jak będzie miał level siódmy, będzie wyglądał o tak. Nie ma, ten clown mi się chyba bardziej nawet podoba. Jezus, jest! W końcu! Patrzcie, bo to jest moja... Ej, patrzcie, ja go w ogóle mogę jakoś go rozebrać? A no tak, mogę, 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 mogę. Aha, bo tego nie mogę. Aha, bo tego też nie mogę. To to remove, to remove i to remove, to remove i no to remove. No i on wygląda teraz tak. No ładny jest. I on też jest ładny. No przyznajcie. On, on i on to są moje trzy ulubione postacie. Właśnie on, on i on to są moje trzy ulubione postacie. Jezus, ja go wymaksowałem. On na levelu siódmym, on na levelu siódmym i on na levelu czwartym. Jest! W końcu żeśmy to zrobili! W końcu żeśmy to, widzowie, zrobili. Dobra, ja sobie na razie jego ubiorę. Dobra, to zostawię tak. Te sobie korki ubiorę. Tą czapkę. Mogę to? A nie mogę, nie mogę, nie mogę. To ubiorę sobie to. A ubiorę sobie ten disco ogon. I podoba mi się mega ten kamienny. Oj, jeszcze, y, korka nie zmieniłem, bo ja korka nie zmieniłem. Mm, nie podoba mi się to. O! <clears throat> I właśnie w takim stylu zakończymy ten odcinek. Ej, wiecie, jak ja się jaram? Bo mam jego na levelu siódmym, jego na levelu siódmym i brakuje mi jeszcze jego na levelu siódmym.
Nie no, ich nie będę ulepszał, no bo ja tych po prostu postaci nie lubię. Bo to, to i to, to są moje trzy ulubione postacie. Ja wiem, że ja to ciągle powtarzam, ale wiecie, jestem tak podekscytowany. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Łapka w górę, sub z dzwonem. Może i zagraliśmy tylko dwie gierki, ale zrobiliśmy coś mega mocnego. Więc nara. Tu, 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 tu.